w McDonald's Roulette Challenge. Siemanko, z tej strony Krycha i witam was na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj z widzami na Rubinkowie w Toruniu i przyjechaliśmy spełnić obietnicę z poprzedniego odcinka. Pamiętacie ją? Jeżeli pod tym filmem wbijecie 1000 łapek w górę, tylko 1000 wystarczy. Jeżeli wbijecie, nie...
5000.
Dobra, 5000 łapek w górę, jedziemy do McDonalda i kupujemy samych McFlurry, tak żeby dla każdego było co najmniej po dwa. Wbiliście moment te 5000 łapek założone w progu. W związku z tym przyjechaliśmy dzisiaj zagrać w lodową ruletkę McDonald's z widzami. Yeah! Co tak słabo? Moc, zróbmy jakiś hałas! Yeah! No, to co? To idziemy?
A kiedy wspomnisz o, że dzisiaj jeździsz na hulajnodze?
Nie wspomnę. <laughs> To jedziesz ty. No to kochani, podjeżdżamy do McDonalda zagrać w losową ruletkę z lodami. Właściwie będą losowe McFlurry. I będzie 20 kuponów po 7 zł. O, dzień dobry, witam ponownie. Dzisiaj będzie lodowa ruletka. Dzisiaj poproszę z tego kuponu dwa razy McFlurry za 7 zł.
Tak.
Poproszę ten kupon. Ten kupon 20 razy. 20 razy.
20 razy z kuponu McFlurry.
I to będą losowe, obojętnie jakie, tak? To państwo tam wbiją, to już jest ten kupon za 7 zł, nie?
140 zł.
140 zł, dobra, to kartą zapłacę, nie?
W środku czy na drive'ie?
To znaczy odbierzemy w środku, znaczy na zewnątrz sobie pójdziemy. Tam na dworzu będziemy.
Na zewnątrz, na dworzu, ale odbiorą w środku.
Ale odbierzemy w środku.
Dziękuję, zapraszam obok.
Okej.
Na tackach będzie wniesione.
Dobra, dobra, super. Dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki, na razie. No, to odebraliśmy nasz paragon za 140 zł. Może ja podjadę do Kuby i pokażę. Nie wiem, co tutaj jest. O, tu jest okienko do odbioru, ale my tutaj nie podjeżdżamy. My podjeżdżamy do Kuby. Mam tutaj paragonik za 140 zł i za chwilę udam się do McDonalda po odbiór naszego losowego zamówienia. No co, zobaczymy, jakie flury dostaniemy. Nie wiem, to będzie niespodzianka. Po prostu zamówiliśmy losowe lody za 140 zł. A za chwilę przejdziemy do konsumpcji i unboxingu z widzami. O, już jesteś. To możemy już zabrać?
20 KitKatów, dobra, bierzemy. Dobra, chodźcie chłopaki. Chodźcie tam już postawić. Dobra, chodźcie. A jeszcze szejków może dobierzemy.
No,
Dobra, idziemy po szejki jeszcze. To jeszcze domawiamy, żeby było więcej na stole. To jeszcze 20 szejków poproszę.
Jakie mają być?
Losowe. Losowe szejki. Jakie pan nabije, to niech będzie. Mogą być.
Nie no, zwariował, jeszcze szejki domówił. Nie no, zwariował.
Jeszcze 20
A hot dogi są?
20 szejków będzie jeszcze, nie? Na miejscu? No na miejscu zabierzemy. Dobra, to chodź. Dobra, okej, to nie trzeba rachunku i będziemy wiedzieli, co dostaniemy. No to kochani, przechodzimy do naszego unboxingu zamówienia. Przed nami jest 40 McFlury, McFlurry, zależy jak kto to wymawia. I było tego mało. W związku z tym postanowiłem zamówić dodatkowo 20 losowych szejków, tak? Żeby na tym stole powstała dość pokaźna liczba 60 itemów. Dla każdego obecnego tutaj będą trzy rzeczy. Dwa razy McFlurry i raz shake. Ci, którzy dzisiaj z nami przyszli, moi widzowie, teraz ich serdecznie pozdrawiam. Zróbcie jakiś mały hałas. No, tak więc kochani, obietnica spełniona. Teraz czas na następną obietnicę. Jeżeli pod tym odcinkiem lodowym wbijecie 1500 łapek, tak?
2000.
Nie, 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 1500, nie jesteśmy chciwi, chcę, żeby ludzie nas oglądali.
2.
1500 łapek wbijamy i jedziemy do KFC, żeby kupić za co najmniej 200 zł losowych zestawów Bismart. Czy chcecie tego? Tak. A czy widzowie tego chcą? To dopiero się okaże, jak wbiją łapki. Tak więc pamiętajcie, 1500 łapek i lecimy po następny odcinek, tak? Zapraszam do klikania łapek już teraz. Jeszcze na sam koniec zapraszam wszystkich do wbijania na grupę Bojowników Krychy. Na tej grupie na Facebooku umawiamy się na ruletki z widzami, więc jeżeli masz taką ochotę wystąpić w naszej ruletce, zapraszam na grupę. Tam umawiamy nasze spotkania i tam dowiecie się wszystkiego o najbliższych spotkaniach. Zapraszam też do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To pozdrawiam, a my teraz przechodzimy do konsumpcji. To lecimy!
Kurde! Dajcie!
Miało być easy.
Dajcie! Dajcie, dajcie! Bierzcie śmiało, bierzcie to wszystko! Dobra, okej, kochani. No to przechodzimy do unboxingu kolejnego prezentu, jaki otrzymałem od widzów moich. W podziękowaniu za roulette McDonald's Challenge. Słuchajcie, no jest po prostu tego tyle, że w skrócie pokażę. Są dwa tajemnicze, trzy tajemnicze zawiniątka, listy dostałem. Trzy rzeczy, 53 rzeczy, za które uwielbiam Krychę. Postaram się to odpakować i wam pokazać, co tam jest w tym środku. Puchar Króla McDonalda. Wyobrażacie to sobie? Puchar Króla McDonalda zrobiony przez mojego widza. No coś niesamowitego. Naprawdę dziękuję za ten puchar. Jesteście wielcy. A w środku, no jestem zaskoczony. Moje ulubione jojo, o którym już mówiłem. Dżdżownice. 3 razy. Cukierki żelowe o smaku owocowym. 3 razy dżdżownice, zobaczcie. Nim 2. Znowu jojo, moje ulubione. Wiedzą co dobre. Kiss Me, cukierki barwiące, cukierki rozpuszczalne. Fajne, super. Dostałem delicję, milkę, ciasteczka. Dostałem czekoladę wedla dużą. Dostałem zozole, jest! Dostaliśmy zozole. Dostaliśmy kolejne dżdżownice, malinki, żelki. To wszystko dostaliśmy od widzów. 53 rzeczy, za które uwielbiam Krychę. Ja muszę to otworzyć i trudno, ja to otwieram, nie? Mimo że to jest tak dobrze zapakowane i trochę mi to zajmie, to się wytnie. Ale tego, o jeny. Przeczytam może kilka. Mam z nim zdjęcie. Bardzo mi miło. Mam na pewno z tobą zdjęcie. Kolejny. Nagrywa z pasją. No, nagrywa z pasją. Robi to z pasji. Ma dobre poczucie humoru. Siemanko! Tak mam. Przeczytam na odcinku. Jeśli czytasz to na odcinku, to proszę pozdrów moją najlepszą przyjaciółkę Kornelię. Pozdrawiam przyjaciółkę Kornelię. I powiedz widzom, żeby cię subskrybowali, bo lubisz zajebiste filmiki i wkładasz ciężką pracę w to, co robisz. Krycha, dziękujemy, że jesteś. Bez ciebie YouTube wyglądałby zupełnie inaczej. Powiem, żeby mnie subskrybowali, tak więc subskrybujcie mnie. Pozdrawiam przyjaciółkę Kornelię, pozdrawiam cię, Kornelia. Przeczytałem właśnie ten list tutaj, proszę zobaczyć. To nie jest żaden mój wymysł, tak więc tutaj cię pozdrawiam i zachęcam do subskrybowania. Dziękuję za dobre słowa. Naprawdę, no to jest coś niesamowitego. Dziękuję za ten podarunek, dziękuję wszystkim, którzy się złożyli za to, dziękuję Łukiemu, Który przygotował to dla mnie. Łuki, ja cię pozdrawiam. Naprawdę to, co zrobiłeś, no jest niesamowite. Nie wiem, czy ci ktoś pomagał, ale to, co robisz, to jest coś wielkiego i nie jestem tego w stanie opisać słowami, jak mi jest miło. Dziękuję ci, że zrobiłeś to dla mnie i pozdrawiam cię teraz na odcinku, żegnając się ze wszystkimi widzami. Pamiętajcie, są ludzie na tym świecie, którzy są mili, sympatyczni i ci pomogą i cię wesprą. Za to wam dziękuję wszystkim tym, którzy subskrybują, lajkują, są ze mną na odcinkach. Dziękuję, że jesteście. Ja dla was też na pewno będę się starał. Tak więc trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam was, Krycha. Cześć! Zakrzyż 127. Dobra. Widzowie polecają mnie!
Najlepszy kanał, Zakrześ!
Zakrześ, spoko, polecają, będzie na odcinku.